No to cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, zapraszam na kolejny filmik. Dzisiaj porozmawiamy sobie o czymś bardzo ważnym, mianowicie będzie to taktyka, główny temat dzisiejszego odcinka. Taktyka w szachach to są oczywiście te wszystkie zbicia, bijatyki, kombinacje, takie decydujące momenty o tym, czy to wy w czasie partii zdobędziecie przewagę, czy też to będzie wasz przeciwnik. Więc dzisiaj chciałbym wam zaproponować takie trzy rady, wskazówki, co tu zrobić, żeby tą taktykę lepiej widzieć, czyli co tu zrobić, żeby wyostrzyć swój zmysł taktyczny w szachach. To jest temat dzisiejszego odcinka. Kto zainteresowany, bardzo serdecznie zapraszam do oglądania. Pierwsza rzecz będzie dosyć oczywista, ale dwie kolejne może nie tak bardzo, a nawet w tej pierwszej myślę, że kilka ciekawostek uda mi się Wam przekazać, także startujemy. Czyli tak, jeżeli chcemy być mocni w taktyce, no to tutaj oczywiście niespodzianki nie będzie, musimy rozwiązywać dużo zadań taktycznych. One na stronie lichess, gdzie aktualnie się znajdujemy, są ukryte w zakładce zadania szachowe, takie zadania można sobie tutaj rozwiązywać. Są różne narzędzia, natomiast jak to z narzędziami bywa, trzeba odpowiednie narzędzie w odpowiedni sposób wykorzystywać, a niektórych się nie, nie dotykać, bo tak naprawdę mogą nas, nas skaleczyć. Zaczynamy od tego, co się kryje w zadaniach szachowych. Tu są zadania rankingowe, które są dopasowane do waszego poziomu. Aktualnie na kanale szachowym ten poziom jest tutaj troszeczkę niższy, ponieważ z Tosią i Tymkiem robimy speedrun taktyczny w wieżówkach. Mniejsza o to, ranking im mniejszy do treningu tak naprawdę, słuchajcie, to bardzo często tym lepiej. I teraz o co chodzi? Kiedy rozwiązujecie zadania taktyczne, rankingowe, te zadania są dosyć trudne, ponieważ każdy rozwiązując zadania taktyczne, rankingowe dochodzi do takiego swojego naturalnego poziomu, ja to czasami nazywam próg bólu, i te zadania tam bolą, one są trudne. I to oczywiście też jest dobry trening szachowy, natomiast jest to bardziej taki trening liczenia wariantów skomplikowanych, a nie trening takiego zmysłu taktycznego. Ja chcę Wam dzisiaj pokazać trochę inny sposób rozwiązywania zadań, który właśnie ma na celu to, co jest tematem dzisiejszego filmu, czyli wyostrzenie zmysłu taktycznego. Możemy tutaj na lichessie wejść sobie w zakładkę motywy zadań i istnieje pewna określona ilość motywów taktycznych, które musisz znać, jeżeli chcesz, żeby Twój zmysł taktyczny był dobry, mocny. Więc zjeżdżamy sobie w dół. Tych motywów jest dwadzieścia kilka. Ja po nagraniu filmu stworzę taką listę tych motywów taktycznych, wrzucę Wam to w opis pod wideo. I pierwsza rzecz, którą musisz zrobić, żeby być dobrym taktykiem, musisz znać te motywy taktyczne. Żeby to trenować, możesz sobie na, na lichessie wybierać jakąś zakładkę. Zróbmy jakiś y, najprostszy, najbardziej podstawowy motyw taktyczny, czyli niech to będą widełki. Więc klikam sobie w motyw taktyczny, który chcę poznać, chcę się go nauczyć, żeby wyostrzyć mój zmysł i zmieniam sobie poziom trudności, żeby te zadania nie były trudne. Zmieniam sobie poziom trudności, zmieńcie sobie go nawet na bardzo łatwy, czyli minus sześćset.
Dlaczego? Żeby te zadania były łatwe, żeby rozwiązać ich dużo. Jeżeli rozwiązujesz dużo łatwych zadań, w pewien sposób wyrabiasz sobie pewne dobre nawyki. Rozwiązując dużą ilość łatwiejszych dla Ciebie zadań, bo każdy ten próg będzie swój próg bólu ma na jakimś innym, innym poziomie. Natomiast rozwiązując dużą ilość teoretycznie łatwych dla Ciebie zadań, załapiesz te motywy, te schematy, w jaki sposób te motywy taktyczne powinny na szachownicy działać. Poprzez dużą ilość powtórzeń wyostrzysz swój zmysł taktyczny na dany motyw. Czyli tutaj, jeżeli mamy widełki, mam nadzieję, że się nie pomylę w tym momencie, bijemy hetmanem na G siedem i mamy widełki. Ile takich zadań powinno się rozwiązywać? Dobry trening, myślę, że zaczynamy od mniej więcej pięćdziesięciu zadań. To może być albo ten poziom bardzo łatwy, który w tym momencie schował się tutaj pod kamerką, albo to może być ten poziom łatwy, czyli ranking minus trzysta. I rozwiązujesz pięćdziesiąt, sto i oczywiście wszystko zależy od tego, jaką ilość czasu jesteś w stanie poświęcić na rozwiązywanie tych zadań. Nie wszystko jest idealne, nie wszystko jest proste. Tutaj najpierw, żeby jakieś widełki zadziałały, to prawdopodobnie musimy zbić. Łączy nam się to z pewnym innym motywem taktycznym, jakim jest zaciągnięcie. Taki motyw też powinniśmy poznać. Wciągamy hetmana na pole E dwa, czyli robimy zaciągnięcie, żeby zadziałały nam tutaj widełki skoczkiem na polu G trzy. W ogóle boję się, że się pomylę, bo było, byłoby trochę niefajnie. Dobra, dalej myślę, że nie musimy rozwiązywać. Myślę, że wiecie już, o co chodzi i co miałem na myśli, co Wam chciałem przekazać. W momencie, kiedy masz bardzo dobrą znajomość, albo przynajmniej dobrą znajomość tych motywów taktycznych, rozpoznajesz je na szachownicy, możemy się brać za te inne narzędzia, które tutaj mamy dostępne. Nie dotykać, bo one kaleczą, ranią moim zdaniem, zwłaszcza osoby początkujące, zadania, które są na czas. Puzzle Storm i Puzzle Racer, na Chess kropka comie jest to Puzzle Rush odpowiednikiem. Nie dotykać, ponieważ jest to trening taki szybkościowy. To jest dla osób bardzo, bardzo zaawansowane, które chcą ćwiczyć jakiś taki swój błysk taktycznego widzenia, szybkość. Natomiast to jest trening dla osób bardzo zaawansowanych, dla arcymistrzów. Osoby mniej zaawansowane powinny trenować dokładne, powolne rozwiązywanie zadań, a w ten sposób tak naprawdę paradoksalnie im więcej zadań rozwiązujesz powoli, tym będziesz coraz szybciej te motywy zauważać i będziesz w stanie w późniejszym czasie te zadanka szybciej rozwiązywać, tak jak to robi Hikaru Nakamura albo reszta tej bandy. Czyli zadań na czas nie dotykać, poznać motywy taktyczne to jest pierwsza rzecz, robić zadania rankingowe później to jest druga rzecz i bardzo fajnym ćwiczeniem, co jak ktoś ogląda streamy na kanale szachowym, to na pewno wie, jest Puzzle Streak, gdzie zadania zaczynają się od teoretycznie łatwych, a następnie poziom trudności narasta. Natomiast jeżeli będziesz już miał wyrobioną lub miała tą rozpoznawalność motywów, to na przykład później robiąc takie ćwiczenie jak Puzzle Streak, staraj się rozpoznawać, o jaki motyw taktyczny w danym zadaniu chodziło. Tutaj chodzi o motyw taktyczny, może średni motyw taktyczny, jest to po prostu zagadka na szacha mata w dwa posunięcia. Natomiast znowu szachmat.
Tym razem w jednym posunięciu. Natomiast chciałbym znaleźć jakiś motyw taktyczny. Wreszcie się znalazł. O, popatrzcie, przed chwilą ćwiczyliśmy, dajmy na to, zrobiliśmy sto zadań na motyw pod tytułem widełki i później na takim ćwiczeniu jak Puzzle Streak pojawia się ten motyw. Mamy widełkiem skoczki na C trzy i zdobywamy gońca. Mając dużą, kolejny fajny bardzo motyw taktyczny, jeżeli ktoś ma taką rozpoznawalność tych motywów, przerobił bardzo dużą ilość zadań, to takie elementy jest w stanie później, po latach, latach treningu i tysiącach rozwiązanych zagadek, dosyć szybko zauważyć. Jeżeli odsunę się wieżą, mam motyw taktyczny pod tytułem szach z odsłony i w ten sposób zdobywam białą wieżę. Dobra, czyli w ten sposób mamy punkt pierwszy dzisiejszego filmiku omówiony. Rozwiązujemy dużą ilość zadań taktycznych. Musimy mieć wyrobioną znajomość motywów taktycznych i następnie jest szansa, że wyrobi to w nas tą taką rozpoznawalność motywów w trakcie zadań, a później robiąc bardzo dużą ilość zadań, nawet tych łatwiejszych, jest szansa, że to przełoży się na wasze widzenie taktyczne w czasie partii, po prostu na was, na wasz lepszy zmysł taktyczny. Przejdźmy teraz do punktu drugiego dzisiejszego filmiku. A tutaj mamy taką radę, poradę sprawdzaj, co przestaje być bronione i to jest bardzo ważne, zarówno jak rozwiązujecie zadania szachowe i jeszcze nawet ważniejsze, jeżeli gracie partię. Dotyczy to waszych posunięć i posunięć waszych przeciwników. Więc znowu zrobimy sobie to na, na przykładzie kilku zadań, tak spróbujemy. Może wyłączymy ten ranking, żeby tutaj nam się nie zmieniał do naszego speedrunu taktycznego z końcówek. Kiedy rozwiązujecie zadania taktyczne, sprawdzajcie każdy ostatni ruch, który został zagrany w partii. Więc jak mam teraz takie zadanko, to czasami widać, bo te pola, ostatni ruch, który został zagrany, są takie jakby podświetlone. Mogę sobie to posunięcie cofnąć tutaj. Cofnij się posunięcie, cofnęło się. I sprawdzaj sobie, cofnij sobie ostatni ruch, który został zagrany. I popatrz sobie, jaki w danym momencie w zadaniu nawet zostało zagrane posunięcie. W ten sposób wyrobisz też dobry nawyk, żeby patrzeć na te ruchy waszego przeciwnika, kiedy gracie swoje partie. I sprawdzaj taki ruch. Po, po pierwsze, oczywista rzecz, mam nadzieję, jest taka, że sprawdzaj, co zostało zaatakowane, więc został w tym momencie zaatakowany czarny hetman i dlatego w tej partii białe pewnie tak zagrały. Natomiast sprawdzaj też to, co przestało być bronione. Czyli kiedy goniec stał na polu E trzy, pracował po tych przekątnych, poszedł tutaj, więc przestały być bronione, czy coś, szukasz tego, co przestało być bronione. Wydaje się, że nic. Natomiast żadna pionek, żaden pionek, żadna figurka białych nie została, nie przestała być broniona przez tego gońca. Natomiast przestało być bronione pole. Kiedy białe zagrały gońcem na F cztery, goniec nie patrzy już na ten punkt i to bardzo często w zadaniach i w partiach jest jakaś możliwość uderzenia ruchu taktycznego. Tutaj jest pole C pięć przestało być pilnowane przez tego gońca, więc wchodzi hetman i znowu mamy ten motyw widełkowy, który bardzo często w szachach się zdarza. Natomiast trzeba jeszcze uważać, jak, jak my tutaj zbijemy tego gońca. Chyba możemy zbić, natomiast muszę uważać tak, po pierwsze, co przestaje bronić, jak ruszam się hetmanem.
Żeby sobie wyrobić pewnego rodzaju dobry nawyk. Jeżeli ustawiam się tutaj, to muszę uważać, bo ustawiam się na pewnego rodzaju motyw taktyczny typu atak z odsłony, ale na, na szczęście ten goniec nie, mógł, nie, nie może się ruszyć tak, może to przestawimy, nie może się ruszyć tak, że da mi jakiegoś szacha, bo wtedy działałby motyw taktyczny tutaj. Sprawdzaj, co przestaje być bronione. Spróbujemy to jeszcze zrobić na jakichś kolejnych zadankach. Oczywiście to nie zawsze musi tak w ten sposób działać. Na przykład tutaj mamy coś takiego, że hetman poszedł na pole E dwa. Wyrób sobie pewnego rodzaju nawyk, automatyzm, że kiedy rozwiązujesz zadania, to zaglądaj od razu pierwszą rzeczą. Przypatrz się szachownicy, ale zauważ też, jakie posunięcie zostało zagrane w tym zadaniu i posprawdzaj, co ten hetman, który wcześniej stał na polu D trzy, co bronił, w jaki sposób pracował. Bronił tego pionka. Jeżeli poszedł na pole D trzy, w tym momencie już go nie broni, ale czy ja mogę go zdobyć? Nie za bardzo. Więc sprawdzam sobie po prostu, co hetman przestał bronić, co hetman przestał pilnować. Nie zawsze ma to w zadaniach i w partiach wpływ na szachownicę. Nie zawsze jest to powód rozwiązania, natomiast jest to bardzo dobry nawyk i bardzo ważna rzecz, jeżeli chcesz swój zmysł taktycz-, taktyczny wyostrzyć. Tutaj co, chyba musimy dać szacha, on się zasłoni i pewnie jakoś pójdziemy tam. Nie wszystkie ide-, zadania, mam nadzieję znowu, że się nie pomylę, nie wszystkie zadania na lichessie, na przykład jak będziecie rozwiązywać też te zadania, wrócę troszeczkę z tymi motywami taktycznymi, tam czasami są zadania, które ja nazywam piłka zmyłka, czyli zadanie może być na jakiś motyw taktyczny oznaczony, natomiast tak naprawdę okaże się, że to jest, bardziej pasuje do innego motywu albo nie pasuje do tego, co rozwiązujemy. Nie szkodzi. To mamy darmowe narzędzie, z którego możemy korzystać bez ograniczeń, więc i tak należy się z tego cieszyć. Spróbujmy znaleźć jeszcze jakieś zadanie, w którym właśnie zadziała ten schemat, że przeciwnik robi ruch, to coś przestaje bronić i dzięki temu zdobywamy przewagę. Tutaj mamy taki przypadek, trochę to pasuje. Wieża poszła w tym momencie z pola E jeden na pole E pięć. Sobie tu tutaj sprawdzamy albo w zapisie, albo na klawiaturze cof-, cofając to posunięcie, albo widząc, y, te podświetlone pola. I co wieża przestała bronić, kiedy zni-, zniknęła z pola E jeden, jest to ostatnia linia, czyli dał, te, to posunięcie od białych daje nam możliwość dania szacha. Wcześniej tej możliwości nie było. Każdy ruch w szachach powoduje pewne zmiany na szachownicy, daje nowe możliwości zarówno jednej, jak i drugiej stronie, więc damy sobie szacha. Król został zmuszony, żeby pójść na pole H dwa i w tym momencie mamy inny motyw taktyczny. Jeszcze sprawdzam, ale jest to związanie. Zrobiliśmy związanie, czyli tym razem nie mamy zadania na widełki, mamy rozpoznawalność innego motywu, jakim jest związanie. Kiedy figurka przeciwnika jest związana, nie może się ruszyć, w tym momencie zaatakujemy wieżę pionkiem, ona nie może uciec. Przewaga zdobyta, zadanie rozwiązane, partia bardzo możliwe, że będzie po prostu dzięki temu wygrana. Jeszcze jeden może taki przykład, y, wyświetlił się teraz, popatrzcie, wieża poszła tutaj. Przykład, który pokazuje, że szachy są trudne do nauki, do trenowania, ale warto. Wieża poszła na pole G osiem, według tego, co aktualnie ćwiczymy, trenujemy, próbujemy sobie wyrobić dobry nawyk, przestała bronić skoczka. Więc zmysł taktyczny polega na tym, że jeżeli on przestał bronić skoczka, to powinienem zwrócić uwagę na to, czy warto go zbić.
Czy warto go zbić? To nie jest zawsze tak, że jeżeli on coś przestał bronić, to ja to muszę bić. W tym momencie, jeżeli ja zbiję tego skoczka, którego przestała bronić wieża, to zbije mnie hetman. I muszę zadawać sobie zawsze pytanie, czy warto. W tym momencie nie warto. W tym momencie może jest to troszeczkę, podciągnijmy to pod temat piłka zmyłka. W tym momencie wieża przestała bronić skoczka, ale w tym momencie trzeba ją po prostu zbić. Jeżeli zmusimy przeciwnika do jakiegoś posunięcia, to sprawdzamy konsekwencje. Zmusiliśmy go do zbicia królem, a następnie mamy motyw, taktyczny motyw pod tytułem dajemy szacha mata. Czyli tutaj rozwiązanie nie ma związku z tym, że figura, ruch przeciwnika coś przestał bronić, tylko dał nam inną nową możliwość, jeszcze cofnę. Wchodząc wieżą na G osiem, dał nam po prostu możliwość, żeby to zbić. Zbijamy, matujemy, wygrywamy i się cieszymy. Przejdźmy do punktu trzeciego. Myślę, że ten drugi został obroniony, omówiony. Sprawdzajcie, co przestaje być bronione. Kiedy ruch robi przeciwnik i kiedy wy robicie ruch. W czasie partii sprawdzaj, co przestajesz bronić, ponieważ to pozwala uniknąć bardzo dużo błędów. I trzeci punkt dzisiejszego programu, czyli sprawdzaj nieoczywiste ruchy. Słuchajcie, szachy to jest taka gra, w których, w której nie ma oczywistych ruchów i to jest dosyć ważna zasada. Spróbujemy sobie ją znowu omówić tutaj na kilku przykładach. Widzimy już, mamy ten dobry nawyk, sprawdzamy ostatnie posunięcie przeciwnika, sprawdzamy, co hetman przestał bronić, on raczej przestał nas tu atakować. Natomiast hetman zagrywa tutaj i czasami w partiach gramy na zasadzie, na, na złej zasadzie, widzę, biję, więc to jest taki może narzucający się oczywisty ruch, widzę, biję, on mnie odbije i gramy dalej. Tak można by zagrać w partii. Natomiast osoba, która ma dobrze ostry, wyrobiony zmysł taktyczny, sprawdza nieoczywiste ruchy. Ten zmysł taktyczny, taktyka w szachach, to często są, to praktycznie zawsze są takie ruchy zaskakujące, takie szokery, które przeciwnika, czasami nas samych też zaskakują i tutaj rozwiązaniem jest posunięcie nieoczywiste, chyba że masz już bardzo dobry zmysł taktyczny i jest to dla Ciebie oczywiste, ponieważ jest to pewnego rodzaju znowu rozpoznawalność motywów taktycznych. Wieża F osiem jest to motyw taktyczny odciągnięcia obrońcy. Odciągamy wieżę od bronienia tego hetmana, żeby następnie go zbić. Więc y, sprawdzaj nieoczywiste ruchy, bo to jest właśnie w szachach taktyka. Taktyka to nie są oczywiste ruchy, to są ruchy zaskakujące. Natomiast żeby dać sobie szansę na zauważenie tych motywów taktycznych na szachownicy, trzeba zaglądać na takie posunięcia. Skoczek poszedł na pole C cztery w tym zadaniu. W pierwszym momencie co? Sprawdzamy, co przestał bronić. Przestał bronić wieżę, przestał bronić jakichś punktów. Nie widzę tutaj żadnych motywów, żadne pomysły do głowy mi nie przychodzą z tym związane. Natomiast wszedł na pole C cztery, ponieważ jest broniony przez gońca. I wydawałoby się, że nie można go zbić, ale jeżeli masz mocny zmysł taktyczny, to nie do końca wierzysz przeciwnikowi. Sprawdzasz te takie ruchy, które czasami to jest dobre, czasami to nic nie daje, tracę na tym i nie zdobywam przewagi. Natomiast sprawdzam je w czasie partii, myślę o nich, zwracam na nie uwagę I wtedy jest szansa, że ten jakiś element taktyki w szachach znajdę. Sprawdźmy to bicie, bo to jest na pewno ruch taktyczny. Jeżeli on nas odbije, w tym momencie coś tracimy. Wchodzimy skoczkiem tutaj, mamy jakąś rozpoznawalność motywu, są tutaj widełki. Natomiast po biciu, biciu jest awantura. Wchodzimy tutaj, on nam zbije jeszcze skoczka, my zbijemy tego gońca, on nas zbije tutaj, straciłem. To mi nic nie daje, nie widzę jeszcze rozwiązania zadania, będę musiał dłużej pomyśleć, jakieś trudne się włączyło. Natomiast ten zmysł taktyczny polega na tym, że sprawdzam, zaglądam na te ruchy uderzeniowe. Bicie, szach, ataki. To jest w szachach taktyka. Czekajcie, muszę to rozwiązać. Dobra, tu jest oczywiście, nic nie jest w szachach oczywiste, nie ma oczywistych ruchów w szachach. Jest ruch, skoczek bije na E sześć, jest rozpoznawalność motywu, goniec bronił tego skoczka, więc trzeba go po prostu zbić. Jeżeli zbijemy gońca, on odbije, wtedy na celowniku zostaje to. Prask, prask, zdobyta przewaga. Przeciwnik mnie zaskakuje, dał mi szacha, natomiast to doprowadzi tylko do wymiany wież. Całe szczęście mam przygotowaną dziuplę. Zdobyłem przewagę, wygrywam grę. Jeszcze jeden, może taki ostatni tutaj przykład się pokazał. Popatrzcie, w ostatnim posunięciu białe zbiły tutaj, pionek zbił, przestał bronić pola F pięć. W tym zadaniu nie ma to znaczenia. Biały pionek zbił, działając na takiej zasadzie troszeczkę odruchowo. Jeżeli ktoś mnie zbije, ja go można by odbić, natomiast jest to, jest to spory błąd, ponieważ jeżeli odbijemy, co się pojawił przeciwnika, pojawi się jakiś nieprzyjemnie tu wyglądający szach, który chyba jeszcze, może mata jeszcze nie ma, ale sprawdzamy nieoczywiste ruchy. Przeciwnik zbił tutaj. To nie jest tak, że jak ktoś cię bije, to musisz odbić. Czasami tak jest w szachach, dlatego szachy to jest trudna i fajna gra. Natomiast szukając nieoczywistych ruchów, mając dosyć dużą rozpoznawalność motywów, tutaj w tym przypadku motywów matowych, znajdziemy coś takiego, że można hetmanem zbić pionka na H dwa, kiedy król odbije, wieża wejdzie tutaj. I to jest typowy schemat matowy. Bardzo to przypomina mata Anastazji. Wieża i goniec dadzą mata. Więc nie ma oczywistych ruchów. Zmysł taktyczny polega na tym, że zauważysz w czasie partii takie posunięcie, że oddajesz hetmana, ale dajesz dzięki temu mata. To, słuchajcie, w czasie gry potrafi sprawiać bardzo dużą przyjemność, jeżeli tą zmysł, ten zmysł taktyczny posiadasz. Więc podsumowanie. Chcesz być mocnym taktykiem, chcesz tą taktykę widzieć w czasie partii, na pewno trzy rzeczy są do zrobienia. Po pierwsze, bardzo duża ilość trzeba rozwiązać zadań, żeby wyrobić w sobie rozpoznawalność tych motywów taktycznych, które znajdziecie w większości wypisane w opisie pod wideo. Po drugie, sprawdzaj w czasie gry i w czasie zadań, rozwiązywania zadań, co przestaje być bronione, kiedy ty robisz posunięcie, kiedy posunięcie robi twój przeciwnik. Dlatego rozwiązywanie zadań, dlatego gra w szachy wymaga spokoju, wymaga czasu, żeby to wszystko na szachownicy sprawdzać. I po trzecie, sprawdzaj nieoczywiste ruchy, bo na tym taktyka polega, że musimy tego przeciwnika jakoś zaskoczyć jakimś szokującym, nieoczywistym posunięciem. Tak bardzo często bywa. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik się Wam podobał i do czegoś się przyda. Tyle na dzisiaj z mojej strony. Pozdrawiam. Cześć.